Podczas Forum Technologii Bankowych powiedział pan, że PrivatBank już właściwie nie jest obecny na ziemi. Co to oznacza?
Wszystkie usługi, z których korzystają nasi klienci, są dostarczane z rozwiązań data centrowych nie znajdujących się w Ukrainie. Czyli zmigrowaliśmy do komercyjnego rozwiązania dostawcy chmurowego, który funkcjonuje na świecie i operuje w naszym przypadku z Frankfurtu, czyli z Niemiec i z Dublina. Także jedyną rzecz, którą dostarczamy na ziemię, to są nasi pracownicy, którzy w punktach obsługi klienta, w naszych oddziałach jakby świadczą usługi naziemne, natomiast systemy są podpięte zdecydowanie rozwiązaniami, które się nie znajdują na terytorium Ukrainy.
Rozumiem, że to ma ogromne znaczenie w przypadku tego banku ze względu na konflikt zbrojny z Rosją.
Znaczy my skorzystaliśmy niewątpliwie z zagrożenia, które nam Rosjanie wygenerowali i w pierwszych tygodniach wojny podjęliśmy decyzję, oczywiście po uzyskaniu zgody regulatora, na wymigrowanie naszej infrastruktury i naszych rozwiązań, czyli naszych usług i produktów i systemów poza granice Ukrainy. I to zrobiliśmy.
W ciągu 43 dni.
Znaczy wszystkie kluczowe systemy, czyli wszystkie podstawowe usługi, to jest 270 systemów, które świadczyły te usługi, wynieśliśmy w 43 dni. Później potrzebowaliśmy dodatkowych 3 miesięcy, żeby wszystkie pozostałe, tam dodatkowych 200 mniej istotnych, również zmigrować. Więc taki pierwszy, można powiedzieć, że bank był gotowy do pełnej funkcjonowania poza granicami w przypadku eskalacji wojny w tamtym czasie po 43 dniach, to prawda.
Czyli można powiedzieć, że postęp cyfrowy w pana banku był wymuszony w pewnym sensie sytuacją. I teraz mamy bank, który, tak jak pan mówi podczas forum, może być bardzo konkurencyjny dla innych banków. Na czym polegają przewagi pana banku w tym momencie?
No, wie pan co, to jest tak, że oczywiście sposób, jaki my zmigrowaliśmy do chmury, no był niestandardowy. No nie jest, tego się nie robi w normalnych warunkach, bo się migruje workflow po workflow, czyli proces po procesie, usługa bądź system po systemie. My po pierwsze zrobiliśmy to, wszystko wrzuciliśmy do chmury, a potem to zaczęliśmy sprzątać. To nam dało gigantyczną przewagę, gdyż jesteśmy 2 lata po migracji i w zasadzie bank może oferować inne usługi szybciej, sprawniej i bardziej elastycznie. Żeby pokazać panu jakby, czy państwu też przykład, na jesieni czy tam w październiku wdrażaliśmy nowe usługi wynikające jakby z legislacji, które zostały wdrożone na naszych rozwiązaniach. Wzrost określonego typu transakcji, jak i również działalności naszych klientów był 50-krotny, a nasza infrastruktura tego nawet nie zauważyła. Po prostu dopasowaliśmy ją do tychże potrzeb, tegoż wolumenu transakcji, które się działy w tamtym czasie. Na ziemi nie byłoby to możliwe. Nie zrobilibyśmy tego w żaden sposób. Normalny proces zakupowy, infrastruktury, testowania, skalowania, weryfikowania i migracji zajmuje miesiące. My tego problemu de facto nie mamy. Dzisiaj bank jest uwolniony jakby z ograniczeń technologicznych, w sensie możliwości skalowania potrzeb infrastruktury na nasze potrzeby.
Natomiast oprócz tego daje nam to również możliwość integrowania się z dostawcami usług i rozwiązań relatywnie bardzo szybko, a nawet testowania ich, nawet jeśli nie chcielibyśmy ich budować, to po prostu dopięcie do ich rozwiązań, do naszych rozwiązań, sprawdzanie, czy możemy z tego skorzystać, czy nam się to opłaca. Więcej zajmuje proces decyzyjny wewnątrz banku niż informatyczny, co jest chyba raczej budujące.
Czyli wszelkie nowości w pana banku mogą być szybciej niż u konkurencji.
No zdecydowanie tak. Także ja tu się śmieję, że my zrobiliśmy taką gigantyczną rewolucję, która pewnie nigdy by się nie wydarzyła w naszym banku, w zasadzie w rok, a dzisiaj tylko ograniczenia naszych kolegów z biznesu są ograniczeniami. Jeżeli chcą wymyślić jakikolwiek produkt bądź usługę znajdującą się na terytorium całego świata, to przy naszych systemach i naszych możliwości adaptacji i integracji właściwie jest to robialne w tygodnie.
Bank działa w Ukrainie podczas konfliktu zbrojnego, podczas wojny regularnej. I Polska, i inne kraje Unii Europejskiej odczuwają różnego rodzaju ataki cybernetyczne. Na pewno takie zdarzają się na Ukrainie. Jak bank to odczuwa? I jak się broni? Czy skuteczny jest?
Znaczy, bank miał trochę szczęścia w swojej krótkiej i długiej historii, gdyż my przed rozpoczęciem się działań zbrojnych ponad 2 lata inwestowaliśmy w zdecydowanie przebudowanie wszystkich systemów bezpieczeństwa, które mieliśmy na ziemi. Nawet nie zakładaliśmy w tamtym czasie, że będziemy pracowali z chmury, natomiast z rozwiązań chmurowych, natomiast my zmigrowaliśmy nasze główne elementy bezpieczeństwa do rozwiązań chmurowych. I de facto przed rozpoczęciem wojny bank działał na ziemi, ale wszystkie systemy styku między nami a światem zewnętrznym z usługodawcami, naszymi usługami i produktami dostępnymi dla klientów były obsługiwane przez chmurę, która była najzwyczajniej w świecie shieldem bezpieczeństwa zbudowanym, skonfigurowanym, skomercjalizowanym, także supportowanym zarówno przez naszych, jak i przez zewnętrznych partnerów. Więc my od samego początku byliśmy praktycznie dobrze chronieni, a mieliśmy na początku jeszcze przed wojną, bo to 15 luty słynny dla mnie, bo pamiętam datę do końca 22 roku, kiedy nam trochę Rosjanie namieszali, ale to było raptem 2 godziny w ciągu dnia i potem 3 godziny czy 4 godziny wieczorem, bo oni przygotowali jakby atak zgoła nie na 24 luty, tylko trochę wcześniej. Ale potem <laughs> ja się zawsze śmieję, że wystarczyło zrekonfigurować nasze usługi, które mieliśmy w chmurze bezpieczeństwa i od tego czasu bank nie ma z tym najmniejszych problemów. My poddawani jesteśmy gigantycznym atakom. To jest każdego dnia, więc to są gigantyczne throughputy, które są kładzone na nasze usługi. Natomiast dzięki temu, że mamy rozwiązanie w pełni skalowalne, nie jesteśmy ograniczeni jakby możliwością zapchania w cudzysłowie naszych przepustowości, ale też mamy profesjonalnych partnerów, którzy dbają o to, żeby w proaktywny sposób zarządzać wszystkim, co jest na styku między nami a światem zewnętrznym pod względem bezpieczeństwa. Oni się tym specjalizują, także ja mam jakby dodatkowe ubezpieczenie polegające na tym, że ci, którzy odpowiadają za bezpieczeństwo wewnątrz banku, są całkowicie wspierani i chronieni również przez tych, którzy potrafią to robić profesjonalnie na całym świecie.
No to być może sektory bankowe Unii Europejskiej powinny korzystać z waszych doświadczeń w tym zakresie.
Znaczy, wie pan, główny problem większości instytucji bankowych, ja nie powiem, że wszystkich, ale większości jest jakby magiczny dług technologiczny, który mamy, czyli to, co budowaliśmy przez dziesiątki lat, naszą infrastrukturę naziemną, nasze systemy, nasze rozwiązania. Oraz drugi wątek to jest głębokie przekonanie, że nasi ludzie są lepsi niż ci, którzy się tym specjalizują. Bardzo trudno wykonać taką zmianę mentalną wśród kolegów w IT zwłaszcza, którzy tak jak ja pracują tam już kilkadziesiąt lat, że nagle oddaję to, co jest korową częścią mojej działalności, czy taką główną częścią mojej działalności, komuś, kto to będzie robił szybciej, sprawniej i de facto taniej. Więc myślę, że jakby korzystanie z komercyjnych rozwiązań i z firm, które się specjalizują w cyberbezpieczeństwie, celem ochrony krytycznej infrastruktury, a nawet centralnych instytucji, które są również w Polsce budowane, jest taką, no jest elementem niezbędnym, dlatego że upraszczając, jeżeli mamy dedykowane rozwiązania, dedykowaną firmę i kompetencje, które ona posiada, zajmującą się zero dayem i wszystkimi innymi aspektami, to wiadomo, że oni będą lepsi niż moi najlepsi administratorzy, gdyż oni <laughs> nigdy nie będą mogli podążać z każdym trendem, gdyż w pewnym momencie zderzą się z potrzebą inwestycyjną, czyli musimy kupić nowe rozwiązania, a zanim je kupimy i wdrożymy, to możemy już ulec sensownemu, mniej bądź bardziej brutalnemu cyberatakowi. Także warto tutaj myśleć z perspektywy ochrony infrastruktury krytycznej, jak i nie tylko sektora bankowego, przy wykorzystaniu profesjonalnych partnerów, którzy po prostu są lepsi najzwyczajniej w świecie.
Nazwa banku to jest PrivatBank, a bank jest bankiem państwowym. I pytanie jest takie, czy sądzi pan, że tak będzie zawsze, czy może będą jakieś możliwe inne scenariusze?
Wie pan co, to jest tak, że z końcem 2016 roku bank został znacjonalizowany z powodu tego, że no doszło do nieprawności zarządzania tymże bankiem przez właściciela prawowitego i 100% akcji jest własnością Skarbu Państwa. Skarb Państwa od samego początku nie zakładał, że ten bank zawsze będzie prywatny, że będzie państwowy, że on będzie reprywatyzowany. Najpierw nam przeszkodziło to w tej drodze przeszkodził nam fakt, że mieliśmy pandemię. Ona trwała u nas trochę krócej niż w całym świecie, ale to prawie 2 lata. A teraz 2 lata z kawałkiem mamy wojnę, więc to są też procesy, które powodują, że mamy pewne ograniczenia zewnętrzne, które jakby spowolniły ten proces. Plus należy wziąć pod uwagę jeszcze jedno, a mianowicie właściciel jest wyjątkowo szczęśliwy z tego, co my generujemy, gdyż zyski tego banku reprezentują 40% bodajże całego sektora bankowego, bądź więcej, więc jesteśmy taką dobrą wisienką na torcie, więc właściciel, czyli Skarb Państwa, nie traktuje nas jakby priorytetowo, żeby nas prywatyzować dzisiaj albo zreprywatyzować, ale myślę, że dlatego, że zysk, który wypracujemy w postaci dywidendy do budżetu, jest desperacko potrzebny. Natomiast myślę, że w przyszłości wszystkie scenariusze są możliwe.